Techniczne pana roweru. Czemu pan jedzie bez żadnego światła?
A no to światło. O, proszę bardzo.
Dobrze, a z przodu?
Wyładowała mi się bateryjka.
Mocno dmuchnąć z odległości paru centymetrów?
Ja dziękuję.
Nie, nie, dziękuję. Proszę dmuchnąć. Wypluje pan tę gumę i dmuchnie. Mhm. Dobrze, ale zbadać trzeźwość panu mogę, nie jest to niewykluczone. Jeżeli wyjdzie coś, to sporządzę wtedy z tego odpowiednią notatkę.
No dobrze, dobrze, tylko że...
Mocno dmuchnąć z odległości paru centymetrów.
Dobrze, to dziękuję, to możemy się mówić, że mogę pójść jeszcze dalej. Słuchajcie, chcę sobie spojrzeć, nudzi mi się w
Dobrze. Nie pan tu stanie. Widzę, że pan nas prowokuje.
Nie, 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 proszę pana.
Podejdzie pan do tej barierki.
Ale co pana prowokuje?
Podchodzi pan do jezdni.
Nie, widzę, że pan próbuje sprowokować nasze zachowanie.
Podejdzie pan do
Jest pan w trakcie kontroli. Prowadzimy czynności i ma pan obowiązek wykonywać nasze polecenia, nawet będąc posłem.
Dobrze. Ale proszę spojrzeć, jestem człowiekiem.
Proszę, proszę podejść.
Dobrze, rozumiem. Ja przyjąłem i rozumiem, co pan mówi.
Proszę podejść do barierki. Pan może śmiało dopisać, że jest wyczuwalna bardzo silna woń alkoholu. Pan przed chwilą do nas przemówił i
A to jest przesada, przepraszam.
po prostu pan tutaj swoim zachowaniem delikatnie, chyba mam wrażenie, że próbuje nas sprowokować do jakichś działań tutaj.
Ale przepraszam najmocniej, ale po czym pan takie insynuacje tworzy?
No, zaczyna mi chodzić po chodniku do jezdni i tak dalej. Tak, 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 bez żadnych nerwów tutaj. No, na razie.
No przepraszam najmocniej, ale chyba nie zbliżyliśmy się na tyle, żeby jakikolwiek pan oddechu.
Niestety zbliżyliśmy się na tyle, że mam potwierdzenie swojej teorii, że jest pan pod wpływem alkoholu.
Państwo nie zagadujecie, nie podejmujecie tematów, no to co mam robić?
Nie mam o czym z panem rozmawiać.
My nie mam obowiązku z panem podejmować żadnych tematów.
No dobrze, więc dlatego bardziej interesują mnie śpiewy ptaków, które są ciekawe w tej sytuacji.
Żeby słuchać śpiewu ptaków, nie trzeba chodzić po chodniku i po jezdni. Można.